Będzie szukał w tym życiu, w którym jest szczęścia. Myślę, że każdy w różny sposób oczywiście sobie wyobraża to szczęście, ale go szuka. A jeśli jeszcze do tego może mieć jakieś nagrody, to już w ogóle jest jeszcze bardziej szczęśliwy. Bo dość, że znajdzie coś, co jest wartością, to jeszcze jest nagradzany. I tak jest w życiu ludzi, którzy znaleźli Jezusa Chrystusa. Chciałbym dzisiaj podzielić się z wami takimi myślami, jak Bóg nagradza tych, którzy Go szukają. Powiedzieliśmy w jednej z pieśni, że tak naprawdę codziennie szukamy Jezusa, codziennie szukamy Jego obecności. Jest to tak, że kiedy nawet znajdziemy w tym świecie, w poszukiwaniu szczęścia, znajdziemy Jezusa Chrystusa, tego, który umarł na krzyż Golgoty za nasze grzechy, to nie powinniśmy poprzestać tylko na tym, że Go już znaleźliśmy, że Go poznaliśmy, że fajnie, że jest. Zresztą o tym Boże Słowo też mówi, że kiedy nawet doświadczymy łaski Bożej, to nie jest to, że już możemy sobie żyć jak chcemy, ale ciągle szukamy Jego jeszcze, jeszcze bardziej, jeszcze bardziej. Przybliżamy się do Niego, szukamy Jego w różnego rodzaju sytuacjach. Patrząc, są takie pieśni, gdy szukasz Boga, popatrz na góry, spójrz na kwiaty, spójrz w oczy dziecka. One ci powiedzą, kim jesteśmy, w jaki sposób Bóg też w tym życiu naszym może działać. Kiedy widzimy przyrodę, to możemy powiedzieć, no to rośnie to wszystko, bo tak jest. Możemy powiedzieć, rośnie, bo Bóg stworzył, ale możemy zachwycić się też tym i zobaczyć tą Bożą obecność i przenieść to, co widzimy, na nasze duchowe życie. Bóg nagradza tych, którzy Go szukają. Kiedy skupiamy się w swoim życiu na poszukiwaniu Jego, Bóg nagradza nas i w taki sposób szczególny, o którym dzisiaj chciałbym kilka wersetów przeczytać, kilka fragmentów przeczytać, które pokazują, jaki Bóg jest dla nas dobry i jak wspaniały jest dla tych, którzy Go szukają, szukają Go z całego serca. Nie szukają Go wtedy, kiedy cierpią, bo gdy trwoga to do Boga, niektórzy mówią. Nie szukają Go wtedy, kiedy jakiś interes jest, traktując Boga jako skarbonkę, czy w dzisiejszych czasach bankomat. Nie szukając Go wtedy, kiedy tak przydałoby się, żeby szukać, bo tak rodzice wychowali, bo no to jest coś, co jest warte. Szukają Go jak skarbu, który znalazł pewien człowiek, sprzedał wszystko, co miał, nabył tą rolę, żeby mieć ten skarb, żeby mieć to, co jest najbardziej wartościowe. I później od tego dopiero, kiedy właśnie znajdziemy Chrystusa i kiedy mamy Go jako własność w naszym sercu, Nie na ustach innych ludzi, ale jako własność w naszym sercu zaczyna się to wspaniałe życie. Dlatego chciałbym dzisiaj podzielić się właśnie takim tematem, jak Bóg nagradza tych, którzy Go szukają. Jakie są Boże obietnice, jakie są Boże przesłania zapisane w Słowie Bożym, nie tylko w Nowym Testamencie i w Starym Testamencie. I może zacznę od Księgi Jeremiasza, 29 rozdziału. Księga Jeremiasza, 29 rozdział i przeczytam wersety od 11 do 14. Zastanówmy się nad Bożym Słowem, pomyślmy o sobie, czy szukamy, albo czy nie zaprzestaliśmy Go szukać, tak właśnie na co dzień w naszym życiu. Zobaczmy Księgę Jeremiasza, 29 rozdział, od 11 do 14 wersetu jest taka Boża obietnica. Albowiem ja wiem, jakie myśli mam o was, mówi Pan. Bóg mówi, Jeremiasz tutaj przytacza Boże Słowo, mówi, ja wiem, jakie mam myśli o was. Myśli o pokoju, a nie o niedoli. Bóg nie chce, żebyśmy mieli niedolę. Bóg chce, żebyśmy mieli pokój. Aby zgotować wam przyszłość i natchnąć nadzieją. Ma takie myśli dla nas, żeby nam zgotować życie wieczne, żeby nam zgotować przyszłość. Co więcej, żeby natchnąć nas nadzieją, że w tym życiu to nie jest tylko takie 70-80 lat, to wszystko kłopoli nędza i te wszystkie dni umykają. Tak jest, taka jest prawda. Natomiast to wszystko nas ma przenieść poza ten dzień dzisiejszy, natchnąć nadzieją, nadzieją, która jest myślą o pokoju, a nie o niedoli. Gdy będziecie mnie słuchać, gdy będziecie mnie wzywać i zanosić do mnie modły, wysłucham was. Gdy będziecie mnie wzywać i zanosić do mnie modły, wysłucham was. To jest piękna Boża obietnica. A 13 werset. A gdy będziecie mnie szukać, znajdziecie mnie. Gdy będziecie mnie szukać, znajdziecie mnie. To jest też Boża obietnica. Gdy będziecie mnie szukać całym swoim sercem. Objawię się wam, mówi Pan. Odmienię wasz los. Zgromadzę was ze wszystkich narodów i ze wszystkich miejsc, ze których was rozproszyłem, mówi Pan, i sprowadzę was z powrotem do miejsca, skąd skazałem was na wygnanie. Jest to mowa do narodu izraelskiego. Naród izraelski był rozproszonym narodem, ale teraz zobaczmy na Kościół Jezusa Chrystusa, na tą społeczność wywołanych, jak to Słowo Boże nazywa, jak to tłumaczy, wywołanych z różnych miejsc, po to, żeby się ze sobą spotykali, żeby mieli tą więź duchową, niezależnie od tego, gdzie się spotykają, ale tych, którzy są, jak tu Boża obietnica jest, ja się wam objawię, którzy mają wyraźne objawienie w swoim sercu, kim jest dla nich Jezus Chrystus.
I on mówi, Pan taką daje obietnicę, odmienię wasz los. Jaka to jest wspaniała nagroda już za samo szukanie. Ja wasz los odmienię. Ja was zgromadzę. Ja wam pokażę miejsce, w którym wy możecie być przy mnie. Później Jezus Chrystus mówi o tym, że jest głową Kościoła i my jesteśmy Jego członkami. I kiedy czytamy w liście do Hebrajczyków, przenieśmy się do listu do Hebrajczyków na chwilę, do 11 rozdziału, tam jest mowa o bohaterach wiary, ale jest też mowa o szukaniu. I tam jest właśnie mowa o tym, że Bóg nagradza tych, którzy Go szukają. Może przeczytamy od listu do Hebrajczyków, do Żydów, 11 rozdział od 3 do 6 wersetu. Przez wiarę poznajemy, że światy zostały ukształtowane słowem Boga. Przez wiarę poznajemy, jak został ukształtowany świat. Tak iż to, co widzialne, nie powstało ze świata zjawisk. Zobaczmy, kiedy szukamy Boga, widzimy to, że to zostało ukształtowane przez Niego i już nie przypisujemy to zjawiskom, które następują po sobie. Przypisujemy to Bożej mocy, bo to nie powstało ze świata zjawisk. Zostało ukształtowane przez Boga. Oczywiście Bóg uruchomił pewne zjawiska, że jak woda pada, paruje, jest ciepło. Ale kiedy my widzimy w tym Bożą obecność, a nie zjawiska, które następują, patrzymy od strony Boga na to. Bóg tak ukształtował świat. Przez wiarę złożył Abel Bogu wartościowszą ofiarę niż Kain, dzięki czemu otrzymał świadectwo, że jest sprawiedliwy, gdy Bóg przyznał się do jego darów i przez nią jeszcze po śmierci przemawia. To jest inny temat. Jakie Bóg ma świadectwo o nas? Jakie Bóg świadectwo wystawił nam? I Kain nie otrzymał świadectwa, ale Abel otrzymał świadectwo. Tak jak świadectwo otrzymuje w szkole się. On otrzymał świadectwo, że jest sprawiedliwy. Co więcej, Bóg przyznał się do jego darów. Przez wiarę zabrany został Henoch, aby nie oglądał śmierci i nie znaleziono go, gdyż zabrał go Bóg. Zanim jednak został zabrany, otrzymał świadectwo, że podobał się Bogu. Bez wiary nie można podobać się Bogu. Kto bowiem przystępuje do Boga, musi uwierzyć, że On istnieje i że nagradza tych, którzy Go szukają. Chciałbym dzisiaj powiedzieć o tym właśnie wierze, która jest związana z nagradzaniem. Kto przystępuje do Boga, musi uwierzyć, że On istnieje. No to jest dla nas jakby jasne. I że nagradza tych, którzy Go szukają. W jaki sposób Bóg nagradza tych, którzy Go szukają? I w Psalmie 34, który już przeczytałem, ale chciałbym zwrócić uwagę na pewne wersety, które mówią o poszukiwaniu i o nagradzaniu przez Boga.
Psalm 34 i zobaczmy wersety od 8. Jeszcze raz przeczytam. Anioł Pański zakłada obóz wokół tych, którzy się Go boją i ratuje ich. Jaka jest wspaniała Boża obietnica. Anioł Pański zakłada obóz wokół tych, którzy się Go boją. Chroni. Skosztujcie i zobaczcie, że dobry jest Pan. Błogosławiony człowiek, który u Niego szuka schronienia. I go znajdzie. Człowiek, który szuka schronienia, go znajdzie. Nagrodą za szukanie schronienia jest takie błogosławieństwo, taki Boży pokój, że to jest właśnie to miejsce. Bójcie się Pana, święci Jego, bo niczego nie brak tym, którzy Go się boją. Niczego nie brak tym, którzy się Go boją. Oczywiście możemy sobie wyobrażenia mieć różne o tym, co mamy, jakie mamy potrzeby, ale wiemy o tym, że jeżeli skromność nasza ma być znana wszystkim, że jeżeli mamy, kiedy mamy żywność i odzienie, to na tym mamy poprzestawać, to jest taka Boża obietnica w 11 wersecie. Lwięta cierpią niedostatek i głód, lecz tym, którzy szukają Pana, nie brak żadnego dobra. Nie ma napisane, że tym, którzy szukają Pana, ci, którzy szukają Pana, żyją w dobrobycie. Tylko nie brak dobra tym, którzy szukają Pana. Tego, co jest niedostatkiem i głodem, tego, co jest brakiem schronienia. To jest Boża nagroda za to, że szukałeś Pana, znalazłeś Go, jesteś przy Nim i On dał obietnicę, że chociaż lwięta cierpią niedostatek, ale ci, którzy szukają Pana, nie będą mieć braków w żadnym tych dobrach, które są niezbędne do życia. Pójdźcie, 12 werset mówi, pójdźcie synowie, słuchajcie mnie, nauczę was bojaźni pańskiej. I przenieśmy się znowu do Nowego Testamentu, gdzie apostoł Paweł mówi o takich właśnie, jak Bóg nagradza tych, którzy Go szukają. Drugi list do Efezjan, drugi rozdział przeczytam. I tam jest, przeczytam całość, bo nie można tego jakby wyrwać z kontekstu, kiedy jest mowa o Bożej łasce. I drugi rozdział od pierwszego do 10 wersetu mówi tak. I wy umarliście przez upadki i grzechy wasze, w których niegdyś chodziliście według modły tego świata, naśladując władcę, który rządzi w powietrzu, ducha, który teraz działa w synach opornych. Wśród nich i my.
Wszyscy żyliśmy niegdyś w pożądliwościach ciała. W pożądliwościach ciała naszego. Ulegając woli ciała i zmysłów. Żyliśmy niegdyś, czas przeszły. Żyliśmy w pożądliwościach ciała, ulegając woli ciała i zmysłów. Byliśmy z natury dziećmi gniewu, jak i inni. Ale Bóg, który jest bogaty w miłosierdzie, dla wielkiej miłości swojej, którą nas umiłował, i nas, którzy umarliśmy przez upadki, ożywił wraz z Chrystusem. Łaską zbawieni jesteście. I wraz z Nim wzbudził, i wraz z Nim posadził w okręgach niebieskich w Chrystusie Jezusie, aby okazać w przyszłych wiekach nadzwyczajne bogactwo łaski swojej w dobroci wobec nas w Chrystusie Jezusie. Albowiem łaską zbawieni jesteście przez wiarę. To nie z was, Boży to dar. Nie z uczynków, aby się kto nie chlubił. Jego bowiem dziełem jesteśmy stworzeni w Chrystusie Jezusie do dobrych uczynków, do których przeznaczył nas Bóg, abyśmy w nich chodzili. Jak Bóg nagradza tych, którzy Go szukają, którzy umrą dla tego świata, którzy umrą przez upadki i grzechy, którzy nie kierują się już pożądliwościami ciała, nie ulegają woli ciała i zmysłów. Piąty werset mówi, którzy umarliśmy przez upadki, ożywił wraz z Chrystusem, łaską zbawieni jesteście. Ożywienie. Bóg nie pozostawia pustki w życiu człowieka, który do Niego przychodzi. On go ożywia. On go czyni radosnym. Co więcej, szósty werset jest wspaniałą nagrodą za przyjęcie Jezusa Chrystusa i doświadczenie Bożej łaski. Łaską zbawieni jesteście. Nie tylko stare się minęło. Nie tylko jest przebaczenie grzechów, za chwilę też taki werset przeczytam, ale jest coś bardzo wspaniałego. Szósty werset o tym mówi. Wzbudził i posadził. Czas przeszły, użyty w tym wersecie, pokazuje, że to jest coś, co się w nas dzieje. Jest to wspaniała nagroda za to, że umarliśmy do tego świata. Kiedy nie umieramy dla świata, kiedy ten świat jest dla nas, ma dla nas wielkie znaczenie, kiedy ulegamy woli ciała i zmysłów, nie korzystamy z tej nagrody, która jest tutaj pokazana, bo Bóg nagradza tych, którzy Go szukają. I im bliżej jesteśmy Niego, tym bardziej możemy z perspektywy nieba, czyli z perspektywy okręgów niebieskich spojrzeć na życie na tej ziemi. Wzbudził i posadził w okręgach niebieskich. Nie wzbudzi kiedyś. To nie mówi o zmartwychwstaniu. Nie, że nas posadził w okręgach niebieskich. Nie mówi tutaj o pochwyceniu Kościoła. Mówi tutaj o tym, co daje nam w przeżyciu wewnętrznym, którzy umarliśmy.
Tak Go szukaliśmy, że to wszystko, co jest cielesne, przestało mieć dla nas znaczenie, albo przestaje mieć dla nas znaczenie. Dlatego szukanie Boga jest Jego obecności, Jego i tych wartości, które są, jest procesem takim na całe życie. Zadaniem na całe życie. I zobaczmy, wzbudził i posadził. Czyli już coś się dzieje, co jest wspaniałą nagrodą posadzenia w okręgach niebieskich swoich dzieci. To jest Boża obietnica. A po co? Po to, żebyśmy mogli z perspektywy nieba spojrzeć na życie na ziemi. I mieć ten dystans. Kiedy jedna pieśń nawet mówi, uśmiechniesz się, kiedy wspomnisz, jak ziemski byt był drogim ci bez miary.